Amor fati, tak się powinien nazywać ten odcinek tego codziennika. Mianowicie dlatego, że podczas kreślenia wartościowego dla ciebie celu, do którego dążysz, to trzeba zaakceptować to w pełni, że teraz już nie będziesz się poruszał, nie będziesz czekał na jakiś przypadek, na jakąś sytuację i cię troszeczkę będzie tak pchał tych, wiatr tych zdarzeń, że a teraz to będzie lepiej, co nie, bo tylko czekam, kiedy mi się wszystko ułoży, tylko tak jakby schodzisz z toru i drążysz po prostu nowy tunel, lecisz totalnie w innym kierunku, bo twoje cele, twoje marzenia mogą być w zupełnie innych kierunkach i może się okazać, że wcześniej jak szedłeś z wiatrem, to teraz zupełnie idziesz pod wiatr i co, i co wtedy? I pojawia się właśnie frustracja, pojawia się wkurzenie, zdenerwowanie. A dlaczego to tak? Teraz to życie jest przeciwko mnie. No nie, tak jakby to jest właśnie ta droga, do której, e, którą chcesz iść, to jest droga do tego twojego celu i tak to po prostu wygląda, że żeby iść po swoje, no to musisz się przedzierać po prostu przez dżunglę, a nie iść wytyczonymi szlakami. Więc akceptuj to po prostu.